Hejka, witajcie w dzisiejszym odcinku, z tej strony Natsu. Dzisiaj jest ze mną Żenia i będziemy oglądać wspólnie i komentować drugi odcinek Love Never Lies.
Love Never Lies.
Proszę Państwa, widzowie tego tak nie widzą na bieżąco, ale ja wczoraj nagrywałam pierwszy, więc ja jestem mega na świeżo. Dlatego ja wszystko pamiętam, co się wydarzyło. No i słuchaj, ty mniej więcej kojarzysz, co jest w tym drugim odcinku? Jest coś mocnego?
No właśnie jest, ale ja tak też już nie pamiętam, bo dużo miałem emocji i oglądałem to wcześniej, więc chcę zobaczyć z tobą i tak wtedy w momencie będziemy komentować i przypominać sobie te emocje.
Rozumiem. Aha. Też będzie... No i elegancko, no to słuchaj. Dobra, ja będę miała jeszcze jakieś takie pytania odnośnie jak ci się podobało, bla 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 i tak dalej, ale to sobie na końcu. Dobra, to jedno pytanie tylko, no bo tak, zawsze jestem ciekawa.
Mhm. Mhm.
Jeden argument, dlaczego poszedłeś do Love Never Lies, dlaczego?
No właśnie, Max po prostu wypełnił formularz i taki dzwoni do mnie, zadzwonili do nas, musimy przyjechać na interview.
Czyli to on cię postawił tutaj przed faktem dokonanym, tak jakby, okej!
Tak, <laughs> tak. Tylko on mi powiedział, że jak nie chcesz, no to nie jedziemy.
Okej, ale już uznałeś, że jak on już to zrobił i tak dalej, to pojechałeś.
No. Ale oczywiście, tak, tak, tak.
Czyli po prostu tak dla fanu i dla przygody.
No w sumie tak, tak, dla, no.
Okej.
Już za chwilę jedna z par poniesie konsekwencje swoich odpowiedzi i będzie musiała opuścić program.
To szkoda, że wyrzucili Patrycję, no.
W tym sezonie prawda jest ważniejsza niż
Tak szybko.
No, no, tak.
kiedykolwiek.
Patrycja i Lukas, jako jedyni dzisiaj oboje skłamaliście.
Mocne, bardzo szybko.
Musicie Love
Ja w ogóle jestem w szoku, że tak szybko kogoś wyrzucili, bo często w takich programach reality jednak te eliminacje są później, nie?
No, no.
A tutaj tak bardzo szybko.
No, no dla mnie też to w ogóle było bardzo nieoczekiwane, bo Max na przykład powiedział, że dla niego to było oczekiwane, bo on wiedział, coś, coś wiedział, że jakoś mu wyglądało, że nie było to, że coś wiało, no.
No. Tak? Coś tam, tak, że coś tam wiało w kuluarach. Mhm.
A dla mnie, nie wiem, bo ja jeszcze też tak zapri- zaprzyjaźniłem się z Patrycją i z Paulą, no byliśmy tak trochę razem na, do momentu, jak wyrz- wyrzucili ich i no szkoda było, nieoczekiwanie też.
Mhm. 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 No tak, bo takie, takie programy, mimo że ten czas jest krótki, kiedy tam, jakby no stosunkowo krótki, jaki się tam jest, to i tak da się nawiązać te relacje, bo się jest trochę na siebie skazanym, nie?
No.
Jest się w takiej, wiesz, bańce i, i trzeba się, <laughs>
No.
Never Lies już teraz.
trzeba gadać ze sobą.
No.
Potraktujcie to proszę jako lekcję szczerości.
Ale tutaj już pewnie jest, jest atmosfera taka
Potraktujcie to proszę jako lekcję szczerości.
No, tak.
gęsta, nie?
Tak, tak.
A pieniądze utracone przez Patrycję i Lukasa wracają do wspólnej puli.
I było bardzo zimno. Tak było zimno, że...
Kończycie.
Myślę, że macie teraz naprawdę dużo do przegadania.
Czyli będzie przegadywanie teraz?
No.
Teraz ty!
No. <laughs> Tak był spokój, teraz już em- emocje.
Stało to się, kiedy mieszkaliśmy.
Przepraszam, że nie powiedziałem o tej drugiej sytuacji. No, nieważne. Po prostu przepraszam za to.
<laughs> Nieważne. A, widzisz, już nieważne. A kiedy mnie pytasz, to wszystko ważne. Ile, gdzie, z kim, jak, kiedy i tak dalej.
No i tak w sumie zawsze, wiesz.
Zawsze?
Chodzę, coś robię sobie, imprezuję, przychodzi, gdzie byłeś? Spałem.
Nie. <laughs> Więc e, jak przy, przyszedł z imprezki i wtedy gdzie, jak, co, mnie pyta.
No. I ty musiałeś się ze wszystkiego zawsze tłumaczyć, a on rozumiem, że...
Tak, tak. Chociaż spałem w domu zdenerwowany. No, jak spałem, było.
Bo generalnie ten odcinek już wychodzi po reunion i tak dalej, więc możesz powiedzieć już, jesteście dalej razem?
Mhm, mhm, mhm. Okej. E, nie, już nie jesteśmy razem.
Już nie jesteście razem.
No więc wszyscy, bo mam setki chyba tych pytań, <laughs> że nie jesteśmy razem.
Okej. Mhm.
No już wiecie.
To przykro mi, ale no ja też nie wiem, co tutaj się wydarzy później, no ale już sam, sam, sama pierwsza ta ceremonia jest taka, że ma, mieliście po prostu obydwoje dużo do ukrycia przed sobą. Jest to takie niestabilne.
No, no tak, moje pytanie też było takie trochę dziwne, wiesz, bo coś, co się wydarzyło, to się wydarzyło z mojej strony w ciągu, kiedy mieszkaliśmy osobno, kiedy mieliśmy tą przerwę, czyli to nawet nie była aż taka przerwa, bo to rozstaliśmy po prostu.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Kiedy mieliście przerwę. Mhm. Okej.
Później on tam gdzieś biegał za mną i tak dalej, to trochę dałem taką słabość i wróciliśmy.
Mhm. Okej. I wróciliście do siebie.
No, no dałem, dałem szansę po prostu, wszystko się kręci w koło.
Rozumiem.
Chyba mogę zapytać, czy to było raz po ślubie.
Tam jest mocno.
No możesz. Ale to nie jest odpowiednie miejsce na wyjaśnienie takich rzeczy.
Jak nieodpowiednie, no po, poszliście do reality, gdzie się właśnie takie rzeczy, tak, gdzie ten program polega na wytłumaczeniu takich rzeczy.
Nieodpowiednie miejsce. Boże, to straszne, bo...
W ogóle u nich jest patowo, no bo po ślubie to jest w ogóle już e, dla mnie na przykład nie do przejścia, nie? Zdrada po ślubie.
No... No, no ona chyba też sobie coś dała, jakieś zaakceptowała coś ze swojej strony.
Chyba tak, tak, no tak, no widać, że to, że ona to już sobie w głowie jakoś musiała poukładać i dla niej nawet zdrada po ślubie jest w, w jakimś stopniu akceptowalną, więc no.
No, no.
Bo to są moje prywatne rzeczy. A jeżeli tego nie będziesz potrafiła i będziesz się dopytywała, się dowiesz i będziesz lała łzy. Więc wybieraj.
Jezu, jaki bezczelny!
No, ale tak to działa.
No jak ktoś jest przyparty do ściany, to często to jest taka reakcja obronna jednak, że się takim jest takim właśnie agresywnym, nie?
No.
To jest logiczne, że jak się rozstałam z Kornelem, to myślałam o powrocie. Jest normalne.
Po rozstaniu, a nie teraz, gdzie układasz sobie no, nowy związek.
No dokładnie.
Najgorzej, jak ktoś rozmawia, wiesz, o twoim związku i ty jesteś gdzieś w tle, no nie?
Albo... No.
I tak, okej, co ze sobą zrobić, czy mam wyjść?
No.
No, mega niekomfortowe, no a w sumie tutaj pewnie tych rozmów było mnóstwo, nie?
No tak, no to przez cały czas się kręci, kręciło, więc już przyzwyczajeni wszyscy, że tam gadają, tam coś słyszysz, tam już ignorujesz, tam już w tym momencie coś sobie planujesz, usłyszałeś, coś już idzie i plan, napisanie scenariusza <laughs> jakiegoś w głowie.
No tak, z tymi rozmowami. Mocne, ale to powiedz mi, to dużo pewnie było takich właśnie rozmów na zasadzie, dobra, rozmawiam tutaj z tobą tylko, potem z kimś innym i po prostu cały czas też się miało inne zdanie od... I wiesz o co chodzi, że budowałeś sobie swoje zdanie na podstawie innych, a każdy dawał, mówił ci coś innego, no nie?
Tak.
Też tak mi się wydaje.
No tak, tak, dużo takiego wpływu.
Tak, że no właśnie, że to jednak pewnie duży wpływ był jednak z in-, ze strony innych uczestników, no nie? Co ty myślisz i jak się zachować też, nie?
No. Tak, tak.
Kiedy będziemy <laughs> nie razem, a singlami albo coś takiego.
No.
Po prostu, żeby nie było jakichś pocałunków. Dla mnie to jest jakby przekroczenie granic.
Ale to już spokojnie rozmawiacie trochę. Już widać, że ochłonęliście noc przespana i wiesz, jakby na drugi dzień się obudziliście, już te emocje opadły, nie?
Tutaj tak. Tak, tak, tak. No i to właśnie był dzień, kiedy już przyjeżdżają single, więc dzień przed rozstaniem.
Okej, pożegnań.
Sorki, to chyba spoiler był, tak? No ale
Ale nie, no domyślam się, że też, że zaraz bo ja oglądałam pierwsze dwie edycje, więc ja wiem, na czym to polega, nie?
No, no, no. No. Pani Boże, uwielbiam. Paula i Michał.
Oni są emocjonalni w ogóle, bardzo widać tutaj, nie?
Emocjonalni, no.
Ja jestem twój na zawsze.
O. No nie no, powiem ci szczerze, że jak ja bym na przykład miała jednak faktycznie swojego faceta oddać, żeby on poszedł do tego domu singli.
No. A jeszcze rozumiejąc, że dwa tygodnie nie, nie będziesz wiedziała w ogóle i żadnego kontaktu, ani telefon, telefon, ani zadzwonić na sekundkę, chociaż powiedzieć, usłyszeć głos, no.
Dramat, dramat, dramat. Ja bym oszalała.
No strasznie. A dla takich relacji to w ogóle strasznie.
I jeszcze po czymś takim, po takiej ceremonii w ogóle.
No.
No tak jak mówię, ja, ja też jestem taka zaborcza, nie? Raczej, że lubię tak, wiesz, dla siebie wszystko, więc ja bym była w ogóle tak zestresowana.
Mhm, mhm.
Czas na próbę wierności. Powitajcie dzikie pokusy.
No, chcę zobaczyć w końcu te pokusy! Bo e, rozumiem, że ci single są wybierani do was tak personalnie trochę, tak?
Tak, tak, tak.
Bo w tych poprzednich edycjach często na przykład był jakiś ex, czy że ktoś się tam spotykał z kimś i tak dalej, więc oni tak faktycznie wybierają albo pod twoje upodobania, albo w ogóle jest to jakaś osoba, która jest związana z twoją przyszłością, tak?
No. Tak, tak.
Ja bym się bała, że jakiś, o Jezu, że jakiś ex, że jakiegoś eksa mi dadzą.
Tutaj też będzie...
Żenia, Marta, Kasia.
Czyli ty idziesz do domu pokus?
Nie.
Nie?
Nie są dla was.
Ja nie dlatego, ja dla zemst.
Boję się, no bo Max czasami nie myśli, co robi.
W tym momencie.
No, ściągajcie te maski.
Mam na imię Piotr, wszyscy do mnie mówią P J. Mój typ faceta to ciemny zarost, ciemne oczy. Na pewno musiałbym mieć coś trochę nawalone we łbie, żebym mógł się z nim dogadać.
Max ma nawalone we łbie?
No, chyba tak.
Jest taki, no, przystojny. Mi się wydaje, że coś tam będzie ciekawe.
Grzegorz?
Bo to były dwa tygodnie, tak? To strasznie długo.
Mhm.
Jak ja bym jakby tej willi pokus, no to pewnie wiesz, no nowe osoby, pewnie dużo rozmów jakichś i tak dalej.
Mhm.
A ten drugi dom to pewnie jest, wiesz, taka umieralnia, nie? Że tam wszyscy leżą tylko i czekają, aż po prostu te dni będą mijać, aż miną te dwa tygodnie, no bo w sumie, wiesz, tam...
No tak, tak. No, a tam jeszcze wiesz, że nie ma tych imprez i, i tak dalej, i wtedy już czekasz i czekasz i myślisz sobie, myślisz, no i trochę tak ci nakrę- podkręca to, no.
No właśnie, a, a tam są, nie? No. No.
A wiesz, że jakie moje nazwisko jest?
No.
Pokusin. Więc, <laughs> więc no i mam, no w Instagramie jestem Eugene Pox, czyli Willa Poxa.
Wow, jaki zbieg okoliczności!
No my tak <laughs> mówimy sobie, ale no śmiesznie było po prostu.
Ej, trochę tak, trochę tak, no, ale się śmiesznie złożyło. No ale słuchaj, no ty nie jesteś niczyją pokusą, okej?
No. No, nie jestem.
Cześć.
Ta pierwsza rozmowa musi być mega dziwna i niekomfortowa, że wiesz, że ta osoba przyszła po to, żeby cię uwieść, a ty jakby tego nie chcesz. No i wiesz, ta pierwsza rozmowa musi być taka o, tak, dziwnie.
No. No, taka trochę awkward. No.
Dokładnie, no.
No hej.
Hello.
Nie myślałem, że dadzą mi takiego przystojnego e, faceta.
Mm, też ładnie.
Hello? No widać, że lubi flirtować.
Lubi, lubi. No on zawsze mi to mówił, że lubi flirt i że nie może bez tego, więc...
No jest spoko.
Bo ogólnie wiem, że w sensie są tacy ludzie, którzy nigdy by nie zdradzili swojego partnera, ale na przykład lubią właśnie doprowadzić do tego flirtu i tak dalej, do, tego, do tej rozmowy takiej, bo czują tą adrenalinę i mogą jakby się temu oddać i to jest jakby taka alternatywa, no że, że, że są w związku, ale przynajmniej mogą poczuć to, że wiesz, te emocje, no nie?
Tak, tak. Tak, tak, jakoś te emocje, takie pierwsze emocje.
I faktycznie znam takie osoby, które są w związku i, i tak to wygląda.
No tak, i w sumie to nie jest tak źle. Jeżeli nie kłamią i jeżeli to gra, no to no.
Tak, tak, jeżeli... Tak, tak. No uważam, że jest to też jakieś rozwiązanie, tym bardziej na przykład jak, nie wiem, się jest w jakiejś długiej relacji, jest się już po kilka lat i, i na przykład niektóre jakby osoby się na to zgadzają, no to myślę, że to jest takie jeszcze w miarę akceptowalne, choć wiadomo, że ja jakby, ja na ten moment mówię nie, ale wiesz, nie wiem, co powiem na przykład za piętnaście lat, jak będę już, na przykład załóżmy, że będę już w piętnastoletnim związku, nie?
No. No. No, oczywiście.
Albo dwudziestoletnim, kurczę, nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało.
No, tak, oczywiście, to wszystko z czasem.
No, dokładnie.
Może nigdy nie przyjść jakoś ta taka, wiesz, po, jak po polsku będzie poligamność?
Tak. Poligamia jest, monogamia, poligamia, no.
Poligamia, poligamia, no że czasami nigdy nie przyjdzie do ludzi, czasami, bo to pokolenia się zmieniają i to wszystko idzie do przodu, jakoś e, wolność i to wszystko działa tak, więc no, czy może nie przyjść, może za pięć lat, za dziesięć, za piętnaście, w kogo jak.
Mhm. Tak, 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 tak. No tak, to prawda, to prawda. Może.
Jesteś skąd?
Jestem z Gdyni.
Z Gdyni, nad morzem.
A ty?
Ja jestem z Mazur.
Ej, ale ten Grzesiu mi się taki flegmatyczny tutaj wydaje, że taki... Bo Marty Lenti, wiesz, jest taka radosna, szczęśliwa, wszędzie jej pełna, a on mi się wydaje taki...
Tak, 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 tak. No on jest, on jest takim, taki sad boy.
Hmm. Tak, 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 no.
Tak, tak. I on, on zawsze taki pasywny i tak, no, taki jest.
Tak inaczej. Mhm. Tak.
Dawaj.
To jest pewnie pierwszy i ostatni raz, kiedy gadamy. Bernadetta dla mnie nie jest atrakcyjna. Widzę u kobiet głównie męskie cechy.
Ej, mo, ale mocno ją skomentował. Słuchaj, ale to chyba każda dziewczyna chciałaby, żeby facet poszedł do tej willi pokus i żeby się właśnie tak zachował, no nie?
<laughs> Zachowują, no.
Jak ja bym sobie wyobraziła właśnie mojego chłopaka, który tam idzie, to właśnie tak miałby się... <laughs> Nie no, wiadomo, że chciałabym, żeby był miły mimo wszystko, żeby nie był taki arogancki, ale no, żeby był taki właśnie ściana i jakby nie do przejścia.
No tak. Mhm. No, zro zrobi, zrobił taką ścianę i tyle.
Wyszło to aż tak...
I już przez tą ścianę.
Tak, ale że, że był trochę też dla niej niemiły, nie? Mógł trochę być bardziej miły.
No trochę.
Tam już się zaczyna impreza!
Mam chłopaka, ale nie, nie, nie muszę jakby zachowywać sobą jak, jak nie wiem, że ignorować tak, że jak obcy.
Obcy.
Bawimy się i koniec.
No i koniec, no co?
O.
Oj, tam już chyba jest dobrze!
Tam już wszędzie.
A tutaj trochę inne emocje pewnie, nie?
No tak.
A czemu ty tak stwierdzasz? No nie, no ale na pewno. Co ty?
Czekaj, co oni tam robią? Czy oni się, czy oni sobie przysuwają to łóżko?
No.
Co to?
Oni sobie pozwalają w sumie na ten moment na najwięcej, że tak najwięcej chemii między nimi było.
No tak.
Tak, tylko że ten korek jak chyba siedzi jak w dupie.
Nie wiem, nigdy nie.
No to jest zabawnie, radośnie.
Korek jak w dupie. Chyba zna.
Zaprosiłbym cię na randkę, to byś poszedł?
Nie wiem. Wiesz, no poszedłbyś?
Masz żonę!
Ten związek z Kasią to jest głównie relacja przyjacielska.
No widać, że nawet nie stara się myśleć o Kasi.
W ogóle, w ogóle, w ogóle.
Co ona może czuć i tak dalej.
Mieszkańcy Willi Obaw mieli już okazję rzucić okiem na towarzyszy swoich partnerów, ale wkrótce dowiedzą się więcej.
A i będą nagrania?
Uspokoi
Pierwsze?
Mm.
wyobraźnię, czy raczej podkręci?
Czy jeszcze nie? Będą nagrania już pierwsze.
Tak, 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 już będą, tak.
Paweł, do programu przychodzę dla ciebie.
A ta w szoku, nie?
Żeby ci... Mam na imię Paweł, mam trzydzieści pięć lat.
Ale minę ma! No ja uważam, że on, że on właśnie ją prędzej zdradzi z facetem niż z kobietą. Nawet, że, że dobrze wybrali, że tam dali do tej z facetem.
No tak, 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 oczywiście.
Dobrze, No.
No bo ja <laughs> nie, nie wiem, tak moim zdaniem to chyba tam nie chodzi w ogóle o kobietach w tej głowie.
Mhm. No, no tak to, tak, tak to wygląda. No przecież widać, jak, ten, jak on rozkwitł, kiedy, kiedy, dali mu, kiedy dali mu tego Pawła, bo to była Paweł do Pawła.
Nie. No. No.
Kurczę, no cięż, ciężki temat, ciężki temat.
No.
Ale że ona w tym wszystkim też e, się na to tak godzi i rani siebie cały czas, no bo w sumie to ona sobie robi też najwięcej e, bólu tym, że, że łudzi się, że będzie inaczej, jakby nie będzie.
Tak, tak. No.
Na to wygląda, że nie będzie.
No.
Mam na imię Piotr, wszyscy do mnie mówią P J, mam dwadzieścia pięć lat i jestem stylistą.
No jak go zobaczyłeś pierwszy raz, to jakie, co sądziłeś o nim?
No tak, byłem szczęśliwy.
Tak?
Nie, nie miałem, myślałem, że to jest w ogóle nie Maxa historia, ale też czasami, no sobie tak przypominałem, że...
Mhm. Czyli, że nie w jego typie raczej jest?
że, ma, że, że nie jest aż w takim jego typie, ale też Max ma takie, że czasami po prostu idzie za emocjami i że nie patrzy na człowieka, jak wygląda, a tylko na jego emocje, na jakąś jego ek- ekspresywność i na takie, wiesz, więc, więc ja z tej strony, że dopasowania to nie byłem przestraszony w ogóle.
Mhm. Okej. Naprawdę? Okej, rozumiem. Rozumiem.
Szmacę się na prawo i lewo.
Co?
No tego już czułem się trochę gorzej. <laughs>
No, jakbym, jak ja bym usłyszała taką wizytówkę, no to już czuć, że on jakby będzie jest nastawiony na to, że ma cel i on po prostu musi, no nie? I że nie ma opcji, że ktoś mu się nie oprze.
Tak, tak, tak. <clears throat> No.
Nie ukrywam, że sądziłam, że Michał dostanie jakąś egzotyczną dziewczynę, która będzie miała jednak podobne wykształcenie jak ja, spostrzeżenie na świat. Ta dziewczyna niestety jedyne, czym może zaświecić, to dupą.
Jestem w stanie postawić się na miejscu tych osób, że one jakby, ja też czasami tak mam, że zaczynam, że, że zazdrość przejawia się takim ciętym językiem, nie?
Tak, tak, tak.
I um, ja wiem, że pewnie ludzie mogą krytykować Paulę za to, co powiedziała tutaj, a ja jestem w stanie się postawić na jej miejscu, w jej sytuacji, że w Wtedy po prostu nią kierowały takie negatywne emocje, że ona po prostu, widać, jak ona przeżywała to rozstanie.
Tak, tak.
Jak on tam szedł, że oni, że, że no jakby był ten stres, więc też trzeba na to trochę
No. No oczywiście, tak.
Chociaż tak, czekaj. Taki urosa najbardziej.
Tak? No coś.
Oni obydwoje są tacy flegmatyczni.
No.
Podobnie mówią do siebie nawet, nie?
Tak, tak, tak. Tak w ogóle jak brat z siostrą, naprawdę.
Ale wiesz co, Marci akurat z nim też wygląda jak brat z siostrą.
No tak, tak.
Blondyni po prostu obydwoje.
Mhm, no.
Dużo chłopaków do niej pisze?
No, ona nie odpisuje nikomu.
Nie odpisuje nikomu. Ale to sprawdzasz jej telefon, czy ona ci tak pokazuje wszystko?
Nikomu nie odpisuje. Pokazuje mi wszystko?
Nie macie żadnej prywatności.
Nie, nie mamy prywatności.
A to hardcore. A ty na przykład sprawdzałeś kiedyś telefon partnerowi?
Oczywiście.
Tak?
Tak.
Sprawdzałeś?
No dużo kłamał. No ja chcę wiedzieć prawdę. On nie mówi i on po prostu, bo on jest taki, że on robi swoją prawdę i tylko ona istnieje.
Nie chcę poznawać ludzi, po prostu znalazłem swoją oazę, znalazłem to, czego szukałem całe życie i nie szukam niczego więcej.
Widać, to widać po nim, widać, że...
Ale tak naprawdę to jest bardzo dobrym człowiekiem.
Nie, ja w ogóle nie oceniam, bo ja uważam, że wiesz, nie ma co oceniać zasad w relacjach. Każdy jest inny, jak się ktoś na coś godzi, ja w ogóle nie jestem taka, żeby oceniać.
No.
Jeżeli ktoś sobie sprawdza telefon notorycznie i, i się, się na to, okej, sprawdzajcie sobie, jakby whatever. Niektórzy, niektórzy żyją w bardziej otwartych związkach i tak dalej, więc ja w ogóle nie jestem taka, że oceniam kogoś, jeżeli chodzi o, o jakieś zasady w związku.
No. Mhm. Tak, tak.
No, dla mnie nie ma jakby dobrych i złych. Dobra, okej, jakby są faktycznie relacje, które wpływają źle na ludzi, ale nie jestem taka oceniająca na zasadzie, o, wy macie gorszą albo lepszą relację ode mnie.
No.
Jakby nie da się tego porównać, nie?
No.
Wyglądałeś dobrze na tym koniu. Sexy.
Kurczę, ale on go wie, jak go wziąć pod włos w ogóle, nie? Wie i w ogóle się um, nie, nie krępuje. W ogóle się nie krępuje. Po prostu wali prosto z mostu, nie?
No, no.
To, co się różni między tobą a Żenią, to to, że ty jesteś taki dojrzały.
Dojrzały? To co, ale Max kiedyś mówił, że, że jesteś niedojrzały?
Zawsze mówię, że jestem dojrzały, zawsze mówię, że jestem sta starszy od niego.
A tutaj teraz powiedział, że, że, że taka jest różnica między wami?
No, Ma takie, że kręci.
Kręci coś w takim razie, okej.
No.
Czyli jakby między wami w ogóle nigdy nie było rozmów, że...
Ale on tam da dalej y, y, powie coś.
Tak? Dobra.
Coś, co będzie przeciw tego, co mówię.
Czyli Jakby chcesz, że jakby nie widzisz nic złego w tym, żeby zaspokoić jakieś swoje żądze, ale na przykład pocałunek?
Można wszystko? Tak, właśnie, no dokładnie.
Czyli według niego jakby seks okej, ale pocałunek nie?
No, że mówi, że pocałunek, pocałunek jest taki bardziej intymny, że no chyba przez to, że seks, no wiesz jak to czasami, seks i tyle.
Intymny.
No jak, jak to bywa, Wiem, że może nie rozumiesz, ale no czasami dla, wiesz jak dla ludzi jest, że po prostu seks i tyle.
No, no okej. Rozumiem, o co chodzi. Nie, ja, ja, ja to rozumiem jak najbardziej.
A pocałunek to już, wiesz, takie, że emocje, uczucie, tak, tak, tak.
Że chodzi o to, że po prostu już wtedy wchodzą uczucia, tak? I emocje. Okej. No dobra, no.
The thing is that Że ja, ja zawsze tak mówię, że on po prostu powiedział taką moją rzecz o pocałunkach.
Naprawdę? Czyli, czyli on po prostu...
Czyli ja po prostu zawsze mówiłem, że pocałunek to jest bardzo intymny dla mnie, a on to sobie tak zrobił taką historię tutaj. Nie?
Mhm.
Bo on lubi robić takie show, wiesz. Ja nie jestem taką osobą, wiesz. I ja nie będę to robił. Nie będę robić z siebie jakiegoś głupka, żeby coś mu udowodnić.
mhm.
No to źle powiedziałeś, mądrze, no generalnie. Właśnie takie odgrywanie się na kimś nie jest w ogóle fajne, nie?
No, tak.
To, to nie jest coś złe, nie wiem, ja nie, nikomu nie zdradzę i ja kocham Żenię, ale po prostu się bawimy.
Się bawimy sobie, widzisz?
No nie no, jakby what the fuck.
No trochę tam za dużo, nie?
Za dużo.
Tym bardziej przed kamerami.
No, trochę tak. No, no faktycznie, no chyba jednak alkohol dał trochę się we znaki, ale wydaje mi się, że dla niego to w ogóle nie było nic nowego.
No. No właśnie, że też teraz, Teraz, teraz tak mówię, a no śmiesznie jest.
Tak to wygląda.
A ja, ja, ja czuję się dziwnie, kiedy oglądam.
No nie dziwię ci się, no oczywiście też bym się czuła dziwnie, ale chodzi mi bardziej o to, że też, że widać, że, że nie ma żadnych oporów przed tym, żeby w taki sposób się bawić, wiesz o co chodzi?
Bo- No.
Że no, ewidentnie to nie jest pierwszy raz i że dla niego to jest normalne, czyli po prostu tak to musiało wyglądać zazwyczaj.
No, ma coś takiego w sobie trochę, no.
No.
Od jakiegoś czasu myśli mieszkańców Willi Obaw zaprząta tylko jedna rzecz. Co robią ich partnerzy? Za chwilę pokażę im krótką relację z Willi Pokus. Ciekawe, co zobaczą. To, czego oczekują, czy to, czego najbardziej się boją. Za chwileczkę pokażę Wam materiały z Willi Pokus z ostatnich dni. Pamiętajcie, że są to tylko wybrane fragmenty. Żenia, proszę Cię, zostań.
Czyli ty jako pierwszy, na pierwszy ogień.
No.
Ty jesteś kurwa taki przystojny, taki... P J na pewno patrzył na mnie z pożądaniem. No tak było.
Było, było. Na filmiku no to było troszkę, troszeczkę była przesada, jakieś tam przytulania takie.
Takie rzeczy cię już bolą?
No trochę tak.
Ale widać, że ty nie jesteś zaskoczony jakoś bardzo. że ty byłeś na to przygotowany, ty wiedziałeś, czego się spodziewać.
No bo- tak. Tak.
Mam jeszcze wersję premium.
No może w tym razie zobaczę.
To kosztuje tysiąc złotych. Oglądamy?
No.
Żenia zawsze mówi, że jesteś dzieciakiem, jesteś dzieciakiem, jesteś dzieciakiem. No tak, jestem, ale to mi nie przeszkadza, bo ja nie robię żadnych takich złych rzeczy.
Sabina tu da, tam da, Sabina wszystkim wam da.
Dawaj, dawaj.
Jezu, oni tam wszyscy myślą, że tam, wiesz, każdy będzie miał takie nagrania, nie?
No, ja No.
Jeżeli chcemy iść dalej z Pawłem, no to bym chciała wiedzieć, no jednak...
O Jezu, co tutaj będzie?
Najgorsza prawda.
Kurwa, ma żonę!
To będzie w kolejnym odcinku, prawda?
A będzie na pewno.
No dobra, no po tych reakcjach to już zobaczyłam, że będzie grubo.
No.
No nie jesteście już razem, więc, więc y, dużo rzeczy się pewnie też musiało wydarzyć, ale tutaj to, co mi to potwierdziło, no że po prostu ta wasza relacja nie była zbudowana na takich silnych fundamentach.
No, nie jesteśmy. Nie, to w ogóle ja tak myślę, wiesz, to taka była karmiczna relacja, że, żeby coś, coś zobaczyć, coś sprawdzić, coś e, nauczyć się.
Trochę, takie, wiesz. Ale
Ja, ale no, bardziej to było nie o miłości, a tak No Max będzie chyba obrażony przez to, tak, przez to, że tak mówię, ale no było tak, że co, im po prostu imprezy i żadnych planów i tak dalej, ale też no,
Mhm. No. Mhm. No nie, no to widać, jakby swoim zachowaniem jakby nic innego tutaj w tym odcinku nie pokazał. A ten, jak wydaje mi się, że ten program chyba obydwoje trochę potraktowaliście jak taką przygodę po prostu i zabawę.
no tak, ale też dużo ten program pokazał nam i otworzył oczy.
Tak? Obydwu? Obydwu?
Max powiedział, co on chce. Tak już powiedział na cały świat. No może trochę inaczej mówił, nie wiem jak tam było naprawdę, ale powiedział, coś tam robił, jakieś akcje, więc wystarczająco.
No tak. Mhm. A teraz szukasz e, kogoś, czy na razie chcesz być singlem?
Chcę być singlem. <laughs> Ja już póki co jestem zmęczony od relacji, tym bardziej takiej.
Tak?
Po tym programie już mam coś takie, że chyba w jakimś innym programie bym wziął udział.
No, słuchaj, ogólnie, czyli generalnie jest otwarta droga na jakieś inne reality albo, nie wiem, e, czyli jakieś inne programy i tak dalej, luz, ale raczej już takie randkowe nie.
Mam takie już, tak. Tak, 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 tak. Ja jestem modelem i chcę bardziej już z modelingiem pracować.
To są ciężkie programy. Mhm. Top model może.
No właśnie.
A nie byłeś, nie byłeś jeszcze w Top Model?
<laughs> Nie, nie, byłem w Ukrainie na castingach kilka razy, ale żadnego razu.
No. No to słuchaj, no to wydaje mi się, że nie masz na co czekać, tylko po prostu musisz, musisz się w takim razie udać na casting.
Więc może teraz? <laughs> No.
No cóż, ja, ja za ciebie trzymam kciuki, że w takim razie, żeby ci się w życiu poukładało, żebyś sobie, żebyś sobie fajnie, fajnie poradził, żebyś, tak jak mówię, korzystał teraz jako singiel mm, i żebyś znalazł swoją prawdziwą miłość.
Dziękuję. No.
Ja ci też dziękuję bardzo za to, że przyjąłeś moje zaproszenie.
Dziękuję, dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci bardzo też za to zaproszenie.
No i co?
I dzięki wszystkim za oglądanie.
A wam, słuchajcie, dokładnie tak.
I dziękuję ze swojej strony za to wsparcie, które dostaję, bo już nigdy w życiu bym nie pomyślałem, że aż tyle.
Mhm.
Ja nie, nie mam żadnego hejterskiego komentarza w direccie.
Mhm. Okej, no to jest duże wsparcie, to jest duże wsparcie.
Żadnego, tylko wsparcie, więc dzięki wszystkim serdecznie i kocham wszystkich.
No słuchajcie, kochamy was, bo wy widzowie jesteście dla nas e, najważniejsi, no bo tak naprawdę my tworzymy dla was, więc też e, wasz feedback jest dla nas bardzo ważny.
Dziękuję. No.
No to jest, jest to w jakimś stopniu na pewno istotne.
Więc zostawiajcie jakieś komentarze. <laughs>
No, wpadajcie, słuchajcie, do Żeni na jego, na jego Instagram, na Instagram określę, więc wpadajcie.
Tak, J-Pox.
A tak jak mówię, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. E, widzimy się w kolejnym odcinku na oglądaniu trzeciego odcinka Love Never Lies. Pa!